No tego samego co córek. Znaczy ja nie... Znaczy płeć jest oczywiście ważna, nie bagatelizuję tej różnicy w sposób oczywisty, jest istotna, ale myślę, że dobry, porządny człowiek to obojętne, czy mężczyzna, czy kobieta. W związku z tym nie rozróżniam. Myślę, że no poza tym, że córka nie może spłodzić w sensie dosłownym dziecka, to może i zasadzić drzewo i wybudować dom i dzisiaj tak coraz częściej się dzieje, że to nawet kobiety są aktywniejsze niż mężczyźni.